Znajdujemy się w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu przy ulicy Korfantego trzydzieści cztery na wystawie Śladem polskiej szopki Kaszuby. I jest to wystawa, tak jak nazwa wskazuje, o szopkach bożonarodzeniowych, ale o szopkach troszeczkę innych niż te, te co znamy na Śląsku, bo nasze betlejki w stajenkach są raczej gipsowe, ceramiczne, tutaj mamy przede wszystkim drewno i też widzimy lokalny koloryt, bym tak powiedziała, czyli przychodzą tutaj rybacy z darami w formie ryb. Jezus rodzi się w łódce albo w sieci. W scenerii mamy latarnie morskie, mamy Neptuna, różnych innych jeszcze rybaków, jak i fale, gwiazdki, mewy, czyli całkowicie coś innego niż na Śląsku, ale też o tyle ciekawego, że no zazwyczaj Półwysep Helski czy w ogóle Kaszuby to jest taki teren, na który wybieramy się głównie latem i dlatego też szopki właśnie stamtąd przyjechały do nas zimą, żeby można je było, blisko czterdzieści ich jest, w całym takim kolorycie zobaczyć. Nasze szopki górnośląskie, powiedzmy takie bez autora, tutaj one są, figurki są kupowane w sklepach, natomiast stajenki są robione w domu przez dziadka, przez ojca i bardzo często nie podpisywano. Natomiast te kaszubskie to jest przede wszystkim twórczość ludowa. Tutaj każda szopka ma swojego autora. Są to lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, ale też można powiedzieć praktycznie współczesne, bo pierwsza połowa dwudziestego pierwszego wieku. I taka rzecz, która się pierwsza rzuca w oczy, to są kolory w tych szopkach. Bardzo dużo niebieskiego, co też nam się kojarzy oczywiście z morzem, dużo żółtego. Widzimy takie bardzo te kolory są jaskrawe, nie tak jak w naszych betlejkach stonowane. I drewniane, jest tylko jedno ceramiczna, często dosyć zwarte, bardzo często w jednej bryle, ale też są twórcy w tamtym regionie, którzy całe takie scenerie rozbudowane robili. Jedna z szopek, taka, taka stajenka, gdzie twórca rok rocznie dorabiał kolejną figurę, więc jak się przyjrzymy, to nawet po tym drewnie widać, że są starsze i troszeczkę młodsze figurki.
Trzeba pamiętać, że twórczość ludowa też rządzi się jakby takimi trochę swoimi prawami. Warto na to zwrócić uwagę, że Jezus jest troszeczkę może innych rozmiarów, niż by nam się wydawało, że takie nowonarodzone dziecię, mimo że jest tą najważniejszą figurą, bo często akurat w, w rzeźbie ludowej ten najważniejszy był największy, nie są to zawsze takie super rysy twarzy, te, te figury drewniane, takie niekolorowane powiedzmy, one są też tak troszeczkę stylizowane pod już może taką bardziej twórczość profesjonalną, bym powiedziała, bardziej wypolerowane. Natomiast te kolorowe są takie troszeczkę mm, grubiej ciosane. Tutaj nie wszystko jest takie do, mocno, mocno dopracowane i bardzo często dopracowane są tylko najważniejsze postaci, czyli Rodzina Święta, Maryja, Jezus i Józef. Natomiast cała reszta widać, że to jest tylko tło. Najważniejsze oczywiście poza Świętą Rodziną, bo ona tutaj jest bardzo ważna i występuje w każdej szopce, bo wiemy, że nie we wszystkich polskich szopkach tak to wygląda. To są te akcenty morskie i kaszubskie, bo w jednej z szopek mamy między innymi stylizowane stroje kaszubskie, ale przede wszystkim ten teren właśnie Półwyspu Helskiego, gdzie widzimy siedzące na szopce mewy, gdzie widzimy rybaków niosących różnego rodzaju ryby w dłoniach. Widzimy też właśnie statki, łódki, sieci, latarnie, fale morskie i wszystkie inne takie elementy, które od razu nam się kojarzą z morzem. W kilku tych szopkach mamy Jezusa, który jest w łódce. Mamy też szopkę, gdzie Jezus leży w rozciągniętej sieci. Bardzo często jakby stajenkę stanowi sama łódka przewrócona albo takie połówka tej łódki, albo też w ogóle wszyscy płyną łodzią i tam nas, następuje to narodzenie już na tej łodzi, powiedzmy, płynącej. Wystawa będzie otwarta do drugiego lutego, czyli do Matki Boskiej Gromnicznej i warto się na nią wybrać przede wszystkim całą rodziną, żeby porównać sobie właśnie te kaszubskie klimaty, kaszubskie szopki z tymi naszymi betlejkami, zobaczyć podobieństwa, różnice, a dla tych, którzy bywali w poprzednich latach, też zwrócić uwagę właśnie, że nie tylko szopki świata różnią się między sobą, ale przede wszystkim w Polsce też mamy swoje warianty regionalne. Serdecznie zapraszamy.